Uczniowie naszej szkoły, Szkoły Podstawowej numer sześć w Rumi, wzięli udział w konkursie Ratujemy i Uczymy Ratować. Jest to konkurs organizowany przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No i udało nam się dostać do finału i zdobyć pierwsze miejsce w konkursie ogólnopolskim.
W tym konkursie wyjątkowe było, że poznaliśmy dużo ludzi i mogliśmy siebie sprawdzić w różnych konkurencjach.
Ten elementem w tej zabawie było, że musieliśmy y, robić resuscytację i wdechy na fantomach. No i defibrylator chciałem zawsze zobaczyć.
No ogólnie myśleliśmy, że tak mniej więcej będzie takie piąte miejsce czy coś, a na początku szło nam dobrze, bo w takich pierwszych pięciu zadaniach to mieliśmy tylko jeden punkt źle. No potem tak już było różnie, bo było na czas. No i potem jak już szliśmy tak już e, po tych wszystkich zadaniach e, na ten tam punkt, tak powiem, koło e, Radia Trójki, no to e, po prostu tam siedzieliśmy w tym takim miejscu i czekaliśmy, co tam jeszcze pan Jurek coś tam tam jeszcze e, rozmawiał, że e, wszyscy są zwycięzcami i tak dalej. No i potem było ogłoszenie wyników. Jak byliśmy już w takiej pierwszej dziesiątce, to już było dobrze, okej, nie jest najgorzej. Jak była pierwsza piątka, to już byłem, jak to, jak to już byliśmy zadowoleni, a jak usłyszeliśmy, że już nie jesteśmy drudzy, to już mieliśmy takie wow.
No, ogromny sukces tutaj, ten konkurs był taki wielobranżowy, także widzimy, jak bardzo e, nasza młodzież się zaangażowała, także wielki, wielki e, sukces i, i no, to ratownictwo medyczne to jednak dużo dobrego przynosi, a jeśli dzieci potrafią zareagować, no to w tym momencie widzimy, e, jakie efekty w zakresie ratowania życia, e, często naszych najbliższych, e, dzieci faktycznie to robią, realizują, że nawet kilkuletnie dzieci czy potrafią zadzwonić, czy ciut starsze dzieci potrafią już pierwsze elementy reanimacji przeprowadzić. No dla nas wielki, wielki sukces.
Tutaj rozmawialiśmy z paniami, rozmawialiśmy z dziećmi, one naprawdę przejawiają rewelacyjny entuzjazm, bawiły się tym, panie tutaj bardzo dużo czasu poświęciły na tą naukę również, bo one też najpierw musiały się troszkę przeszkolić, żeby później szkolić te dzieciaki. Dzieciaki opowiadały o świetnej zabawie, ponieważ no, ta pierwsza pomoc dla dzieci to głównie nauka przez zabawę, no ale jak widać tutaj stanęły na wysokości zadania.
Do konkursu udało nam się do finału dostać, bo przeszliśmy przez trzy etapy. Pierwszy etap to był, to był konkurs plastyczny, praca plastyczna. Drugi etap robiliśmy gazetkę i trzeci etap to już finał, gra terenowa w Warszawie. Gra terenowa no, wzbudziła wielkie emocje wśród dzieci i wśród nas. Panie stresowały się bardzo, bardziej chyba niż dzieci. Dzieci były pełne energii, zapału.
No i zwiedzały całą w zasadzie Warszawę. Były punkty bardzo ważne. Zwiedzaliśmy Park Łazienkowski, zwiedzaliśmy Desę, byliśmy w Sejmie i na stadionie Legii. Na każdym z tych punktów dzieci wykonywały różnego rodzaju zadania. No i później podsumowanie było w miejscu zbiórki i rzeczywiście jak wyczytano, że zdobyliśmy pierwsze miejsce, to po prostu było szaleństwo. Dzieciaki no, skakały z radości, bo rzeczywiście przeżycie ogromne.
No Na początku było trochę stresu, no. Potem już było tak bardziej przyjemnie, no. Ale kiedy już zaczęli czytać dziesiąte miejsce, to już myśleliśmy, że to my, więc się szykowaliśmy do wstawania, ale jak już czytali drugie, no to byliśmy mm, bardzo podekscytowani.
Ogromne gratulacje dla całego zespołu, bo tam była praca drużynowa i wielobranżowa, tak jak tutaj już wcześniej mówiliśmy. Trzy etapy konkursu. No i, i, i chcemy wykorzystać, już jesteśmy umówieni na przyszły rok. Mam nadzieję, że to faktycznie dojdzie do skutku. Ogłosimy konkurs w Rumi w zakresie właśnie ratownictwa medycznego szeroko pojętego i te osoby, nasi zwycięzcy, nasi laureaci, oni będą tworzyli regulamin i będą sędziami.
Uważam, że wiedza z pierwszej pomocy jest bardzo potrzebna i należy jej uczyć już od najmłodszych lat. Zresztą dzieci już od pierwszej klasy u nas w szkole się uczą i są bardzo zainteresowane, chętne, zaangażowane, chętne do pracy i zaangażowane na tych zajęciach. Myślę, że też łatwo im przyswajać tą wiedzę i myślę, że ich postawa w takich sytuacjach kryzysowych często jest bardziej taka stonowana, zimna niż osób dorosłych, które zaczynają za dużo myśleć, przemyśleć. Natomiast dzieci jeszcze są takie bardzo żywiołowe i myślę, że w takich sytuacjach, gdy byłaby potrzebna pierwsza pomoc, one wiedzą, jak się zachować. Na pewno wszystkie dzieci potrafią zadzwonić na numer alarmowy i zgłosić sytuację kryzysową.
No, każdy generalnie powinien to wiedzieć, uczyć się tego w szkole, tak jak tutaj dzieciaki, że najważniejsze są pierwsze minuty od zdarzenia. Świadkowie są najważniejsi, najważniejsze jest ich działanie, wezwanie służb ratowniczych i te pierwsze działania, które no, mają na celu to, że my później karetką przyjeżdżamy oczywiście na miejsce i ta praca dla nas jest dużo, dużo łatwiejsza, jest dużo, dużo skuteczniejsza, jeżeli faktycznie na miejscu zdarzenia ktoś tej pomocy udzieli.
Zasubskrybuj T V Rumia już teraz, aby być na bieżąco.